Ocean roi się od stworzeń, z których każde chce przeżyć. Kiedy pojawia się drapieżnik, słabsze ryby szukają schronienia, ale wiele i tak straci życie. Lecz kiedy mniejsze ryby formują ławice, mogą poruszać się jak jedno ciało, chroniąc się wzajemnie. Właśnie tak słabi stawiają opór niebezpieczeństwu. Moment wytchnienia. Ta! Kiedyś domem naszych przodków były ciemne morskie głębiny. Jak się czuli, kiedy pierwszy raz ujrzeli rozgwieżdżone niebo? Te rozmyślania sprawiają, że jeszcze bardziej doceniam światło, które otacza mnie teraz. Fale przypływu! Zupełnie jak ryby w ławicy, lud Watatsumi musi się zjednoczyć, aby przetrwać. A ja, jako najwyższa kapłanka wyspy, muszę prowadzić ich na nowe, otwarte wody.